Witam serdecznie na kanale Alfa Retro Mega. Ja jestem Piotrek i dzisiaj mamy krótki filmik fali piętowy. Yy, w zeszłą sobotę, znaczy się wczoraj właśnie, yy, udało mi się pozyskać parę płytek starych yy, na peceta. Yy, nie wszystkie z nich to gry, ale właśnie zaraz do tego przejdziemy. I to jest pierwszy punkt, a drugi będzie później. Na sam początek jest to jakaś płytka z magazynu. Tutaj jest napisane P C Joker, czyli mamy płytkę z demówkami, patchami i wszelkiego rodzaju różnymi dziwactwami. Pamiętam, że kiedyś bardzo nimi gardziłem, teraz już nie ma to miejsca, a to z prostej przyczyny, bo gry z tamtego okresu, tutaj mamy numer szósty dziewięćdziesiąt osiem, tak, z roku dziewięćdziesiąt osiem, to, to były takie czasy, które jeszcze mało znałem pod kątem gier, szczególnie pecetowych, i często jestem w stanie na takich płytach znaleźć gry, o których w życiu nie słyszałem, a poza tym mogą też zawierać różnego rodzaju no właśnie, patche, czy chociażby sterowniki do starych kart graficznych, które czasem ciężko jest po prostu znaleźć w necie, a przynajmniej ja mam z tym problem. Tutaj mamy kilka demówek, jest Castrol Honda Superbike, Clash, Deadlock, D S F Ski, Emergency Fallout. Sam Emergency Fallout coś mi mówi, natomiast cała reszta tak ciężko. Explore, Incoming, Incubation, Mission Pack, Jedi Knight Mysteries of the Sith. No i jeszcze kilka innych. Także jest tutaj co nieco do eksploracji. No i myślę, że to też fajny pomysł na, na materiał. Kolejna rzecz. Wydanie jakiejś takiej nieco budżetowej gry. Pinball Masters. Master? Master. Jakaś budżetowa gra pinballowa, a że jestem fanem pinballi, uwielbiam je, no to oczywiście nie mogłem sobie darować. Jest tu ponad dwadzieścia jeden stołów, brzmi naprawdę bardzo zachęcająco, no ale cóż. Dalej nieco bardziej klasyk, bo Worms dwa w takim ładnym, raczej oficjalnym wydaniu, nie z żadnego czasopisma, tylko po prostu właśnie myślę, że to oficjalne wydanie. Jestem co prawda w Niemczech i właśnie wszystko na pudełeczku i na wierzchu jest po niemiecku, natomiast o, poleciało. Natomiast yy, wydaje mi się, że Wormsy akurat powinny być co najmniej w kilku językach, a nawet jeśli nie, no to cóż, bywa. Wormsy dwójka.
Kolejna rzecz to też jakaś płyta z czasopisma i też tego P C Joker, dziewięćdziesiąty siódmy tym razem rok i mamy napisane, że są dwie wersje pełne gier, Synergist, o czym w życiu nie słyszałem, i kolejna to Der Blaue Staub, niebieski pył po niemiecku i, i, i nie znam ani jednego, ani drugiego, także jestem jak najbardziej <laughs> zaintrygowany zawsze takimi grami, dlatego też lubię właśnie zbierać te starocie na peceta, bo jest tam po prostu cała masa rzeczy, których nie znam. No ale wracając do dalszych gier. Creature Shock. To też gra, o której słyszę pierwszy raz. Jest to wydanie dwupłytowe. W tym przypadku jestem pewien, że, że jest to wersja wielojęzykowa, bo tak, taką właśnie informację znajdujemy z tyłu pudełka, gdzie mamy po prostu opisane e, tak mniej więcej, co to za gra, pokrótce, tak zwany blurb, jest w wielu językach, w aż pięciu. I z tego, co do tej pory sprawdziłem, jest to e, taki celowniczek, nie? Gier, gierki takie, takich już raczej się w ogóle nie wydaje. E, tutaj po prostu sterujemy celownikiem, a gra to jest e, w, w głównej mierze, e, jak to się mówiło? E, prerenderowany film, tak? Czyli po prostu e, jest to strzelanina na szynach, e, jak gdyby cały ten obraz sam nam się przesuwa, my tylko strzelamy, mamy tutaj jakieś potwory w ciemnych korytarzach. No powiedzmy, że niekoniecznie w moją mańkę, ale, ale może właśnie byłaby ta gra na tyle kiepska, że byłaby aż dobra. I kolejna rzecz, Caesar dwa. I jest to jakiegoś rodzaju strategia. Nie jestem do końca pewien, czy taka typowa strategia R T S, czy może jednak, czy może jednak gra taka jak chociażby Kleopatra, czy Zeus Pan Olimpu i tak dalej, nie? Gdzie raczej jednak mimo wszystko e, rozgrywka skupiała się na aspekcie ekonomicznym bardziej niż na e, wojnach. E, w każdym razie, no jak najbardziej retro. Tutaj z tego, co ma, z tego co widzę, no to jest to gra pod DOSa, pod Windowsa trzy jeden lub Windowsa dziewięć pięć. Kompatybilna z Sound Blasterem, także na pewno też muzyka bardzo fajna. I przy okazji była tutaj w środku też druga płytka Jest tutaj cała lista tego, co ona zawiera. Jest napisane, że mamy tutaj sterowniki do kart graficznych Cirrus, S trzy, Verge, Trident i Xing czy Zing, jak kto woli. Także to jak najbardziej też jest gratka, bo jak wiadomo, jestem raczej osobą, która lubi oszczędzać, a jeśli będę chciał zrobić sobie jakiegokolwiek builda starego kompa, no to na pewno skorzystam tam z takich właśnie retro kart graficznych, niekoniecznie najwyższej próby. No właśnie, ale kończąc z tymi gierkami, mamy jeszcze jeden znajd. I w tym przypadku jest to komputer, ale to zaraz pokażę. Cyk i wracamy z materiałem. A oto właśnie rzeczony zdobyczniak. Jest to Apple Power P C siedem tysięcy trzysta slash dwieście, czyli mówiąc krótko, krótko retro Macintosh. Od jakiegoś czasu właściwie miałem nadzieję, że uda mi się kiedyś znaleźć taki komputer, ponieważ kilka gier udało mi się znaleźć na Apple'a retro, których nie mam na przykład właśnie na, na Windowsowe komputery, a miło byłoby zagrać. Poza tym wiadomo, to zawsze jednak jakiś tam relikt przeszłości. Jest to komputer, który z tego, co zdążyłem przeczytać w internecie, powinien już technologicznie mieć dwadzieścia pięć lat, bo został wydany w dziewięćdziesiątym siódmym roku. I no cóż, od razu rzucił mi się w oczy, jak byłem na Flohmarkcie wczorajszego dnia. I szczególnie wiadomo tym, że to stary pecet, poza tym to, to kolorowe jabłuszkowe logo jeszcze wtedy miało coś w sobie, bo dzisiaj raczej stronie, z daleka się trzymam od takich komputerów. Naprawdę bardzo mnie ciekawi. Fajnie byłoby zajrzeć do niego do środka, ale nie wiem, czy zrobię to przed próbą o jakąś odpalenia. E, tak, komp, tak jak widać, e, ma wejście na dyski trzy i pół cala, jest też poniżej, jest napęd na płyty, zgaduję, że C D, D V D raczej jeszcze nie, bo w tamtych czasach nie były jeszcze aż tak powszechne. I z tyłu mamy naturalnie podłączenie do zasilacza. Jest Jest port szeregowy. O ile wiem, to chyba będzie to jakieś tam, to chyba S C S I. Kilka, jakiś port, którego w ogóle nie kojarzę, nie znam. Może to jakiegoś rodzaju Firewire. Jest tutaj port Ethernet i jakieś dwa, jeden na, na pokazany jest telefon, drugi to zdecydowanie drukarka. Drukarka, co ciekawe, też była w zestawie, bo zestaw jest całkowicie kompletny. No może poza monitorem, ale w zestawie właśnie był komputer, drukarka, klawiatura, mysz i zestaw kabli. Oprócz tego jeszcze coś, co wydaje mi się, coś, co wydaje mi się być stacją dysków. I tu jest właśnie to połączenie szeregowe, tutaj z tyłu. Klawiatura, mysz i wszystko, także zdecydowanie zestaw kompletny. Ale właśnie wracając do tych portów, jest tutaj też wejście na właśnie mysz lub klawiaturę. Co ciekawe, to bardzo mnie zdziwiło, bo jest tutaj tylko jeden taki port. Natomiast jak się okazało, po prostu z niego korzysta się, żeby podłączyć klawiaturę. Mysz podłącza się już do klawiatury. Mamy też naturalnie dwa jacki, tak, jest wejście na głośnik i na, i na mikrofon. A oprócz tego mamy tutaj wejście oczywiście, rozumiem, że jakiś rodzaj V G A, ogólnie wejście po prostu wideo. Tutaj to wejście wideo trochę mnie zaskakuje, bo wygląda jak, jak GamePort w normalnie komputerach Windowsowych lub ewentualnie też takie porty były wykorzystywane do niektórych modeli Famiclonów. Natomiast na szczęście jest tutaj też przejściówka na najzwyklejsze V G A, żeby można było to podłączyć nie tylko do monitora Apple'owego, którego niestety sprzedawca nie miał. Powiedział, że monitor przy tym komputerze był nieoryginalny, nie Apple'owy, dlatego się go pozbył, wyrzucił. Z jednej strony trochę szkoda, z drugiej zawsze jakiś monitor inny się znajdzie. I tak, a co, co jest jedną z ciekawszych rzeczy, to to, że cały ten zestaw kosztował mnie dziesięć euro. dziesięć euro za taki retro komputerek. Miejmy nadzieję, że działa, że jest sprawny, chociaż mam pewne wątpliwości. Już od razu miałem na targu wiadomo, że cena <laughs> zawsze jest tą Zawsze jest jak gdyby podejrzana, kiedy jest taka niska, ale to nie to właśnie, nie o tym właściwie miałem mówić, tylko o tym, jak wygląda tutaj przycisk Power. Jest luźny, wciśnięty i nie wiadomo, czy zadziała, no ale będzie trzeba to po prostu sprawdzić. No i wróciliśmy po przerwie technicznej. Teraz już mam ustawiony komputer w miejscu, w którym trzeba. W ogóle otworzyłem go również, żeby poprawić ten przycisk Power. No i cóż, możemy go odpalić, zobaczmy, co, zobaczyć, co tam się dzieje. O, udało się. Odpalił się i zobaczmy, co będzie działo się teraz. Aha. Mysz działa nieźle. <laughs> Musiałem trochę pogrzebać przy tym przycisku Power. Willkommen. No dobra, czuję się powitany. Mac O S. System zostanie odpalony. No taką mam nadzieję. Cały czas. Mieli tam dużo. Czekaj, jeszcze się nie odpalił. To dziwne, bo spodziewałem się, że raczej jednak jeśli jest to system Apple, no to naprawdę powinien się w moment otworzyć, bo tak mi zawsze mówiono, że, że Apple są super szybkie i sprytne, ale może to po prostu jest, nie wiem, dzisiejszych czasów <clears throat> znamie, a, a, a kiedyś może tak nie było. W każdym razie zobaczmy, co tu się będzie działo. Die eingebaute Uhr. Aha, coś jest nie tak niby z zegarkiem. Color Style Writer, Papierkorb, Macintosh H D. No dobra, jest rzeczywiście system. Nie jakaś super wysoka rozdzielczość, ale strasznie tam jasno i niewiele, wi- niewiele widać w ogóle. Już teraz może widać troszeczkę więcej. W każdym razie przyjrzyjmy się, co tutaj może się znajdować na tym komputerze. Nowy folder. Hmm, jakieś kryzysy, briefy. E, najprawdopodobniej był to jakiś komputer firmowy. Nie do końca wiem, czy mogę tu zaglądać i nie wiem nawet co jak działa, tak szczerze mówiąc, bo Apple ma to do siebie, że myszki od Apple'a mają tylko jeden przycisk i te wszystkie y, przyciski przy folderach, przepraszam, przy oknach e, są jakoś inaczej i nie wiem, co oznaczają. Tu klikam, aha. <laughs> I zmienia się jakieś, jakoś ustawienie tego okna, czyli rozumiem, że zamykamy z drugiej strony. Zgadza się. Czyli mówiąc krótko, raczej na tym nie pogramy. Chociaż, chwilę, chwilę, chwilę. Co my tu mamy? Mamy tutaj kilka różnych rzeczy. H D Tool, no Inhalt, Microsoft Excel. O, ciekawe. <laughs> Nawet są tutaj aplikacje Windowsowe, czy raczej Microsoftowe. Ragtime, Soap, Epson Edition, Software Collection, Spiele. Sprawdźmy. Super Tetris. Spróbujmy tego. Oh yeah. Gramy na Macu. A mówili, że na Maca nie ma gier. <laughs> O, w mordę jeża. Ten Tetris jest bardzo niesuper. Ale ma przynajmniej dźwięk. <laughs> Jestem w absolutnym szoku. Single player five minutes. New game. Nie wiem nawet, jak grać. A, dobra, już wiem. Hmm. <laughs> Tak. Trzy dziewczynki w, w ubraniu pokojówek, które oglądają trąbę słonia. To jest trochę chyba za dużo na taką godzinę jak teraz. Dobrze, od razu widzę, że ta gra jest do niczego, możemy ją wyłączyć. Dobra, jednak, jednak chyba mieli rację, jak mówili, że nie ma gier na Maca, ale pytanie jest jeszcze kolejne. Jak ją teraz wyłączyć? Aus, wollen Sie Ihren Computer jetzt wirklich ausschalten? Abbrechen. Nie. Chciałbym wyłączyć tę grę. No może Alt F cztery. No to niestety nie działa tak jak w Windowsie. Hmm. Będzie trzeba to sprawdzić. Dobra, znalazłem. Mamy Option, Command i Escape. Option, Command, Escape. Sofort beenden. Czyli jednak jest to możliwe. Okej. A co z Wormsami? Może Wormsy zadziałają? Szkoda, że nie ma tutaj rolki w tej myszy.
Worms, ach, to tylko demo. To nic. Demo to zawsze coś. <laughs> Team siedemnaście. I jazda. Tylko dlaczego nie ma dźwięku? Playable demo. Worm options. Game, weapon. Dobrze, wejdźmy w game. A, to nie. Tutaj raczej nie ma nic takiego. Audio. Aha, czyli są dźwięki włączone jak gdyby, ale może tutaj coś po prostu nie zostało w grze włączone. Uff, koronawirus. Dobra, włączymy grę. W byle jakim trybie. Select teams to come. Nie wiem właściwie, co miałbym tutaj zrobić. Aha, trzeba wybrać tylko dwa teamy. Generated landscape zero. Dobra. Mamy robala. O, w mordę. Od razu, od razu straciłem całą kolejkę. I oberwę. Z tego co widzę, jest to bardzo podstawowa wersja Wormsów, chociaż akurat pierwsze Wormsy chyba tak właśnie wyglądały. Aha, czyli nie ma tutaj gry przeciwko komputerowi, mogę sobie zagrać sam przeciwko sobie. A, i znowu wlazłem w minę. No tak. Stupid, no niestety, no taki jestem. Nic na to nie poradzę. Aha, tu jestem na samym końcu, tak? Czy można skakać shiftem, znaczy backspace'em? Nie, nie bardzo. Enterem co najwyżej. Wiatr leci w taką stronę, że nie ma sensu robić czegokolwiek. Dobra, czy coś tam spada? No kto by pomyślał? Gry na Apple.
No, udało się fuksem. <clears throat> Pojawia się tutaj tylko pytanie, jakim cudem wybierać tutaj broń, jeśli nie prawym przyciskiem myszy? To jest naprawdę zagadka wszechczasów. Musiałbym naprawdę sprawdzać sporo jakichś tutaj... Sporo, sporo rzeczy musiałbym się tutaj dowiedzieć, żeby cokolwiek móc zagrać. O, nic z tego nie wyszło. Get 'em, Rusty. Cały teren jest tak zaminowany, że nic się tutaj nie da zrobić. No ale dobra, przynajmniej mogę sobie postrzelać. No dobra, wystarczy tego. I tak y, nic z tego ciekawego nie wychodzi. Zróbmy tutaj remis. Aha, i tu od razu włącza się druga runda. No, czyli jest to po prostu, mówiąc krótko, są to Wormsy. Eee, mam dziwne wrażenie, że słaby jest ten komputer jak do gier, nawet takich, bo strasznie się rozrywa ekran, a może to po prostu kwestia, że, że jest też zbyt nowy. Trudno mi naprawdę powiedzieć, o co tutaj chodzi. W każdym razie, w każdym razie wystarczy tego dobrego. Był to materiał kwalipiętowy ze sprzętów znalezionych wczoraj, czyli w sobotę. Dziękuję za uwagę. Jestem bardzo szczęśliwy, mając tak tanio zdobyty retrokomputerek i zapraszam do obejrzenia innych materiałów. Pozdrawiam i cześć.